Siemanko, z tej strony Gabio95 i witam was ponownie w grze Black Book. Wybieramy się planowo dzisiaj w poszukiwaniu kwiatu paproci. Jest to kwiat dość magiczny, dość mityczny, który pojawia się tylko w jedną noc w roku i jest to noc Kupały. Dostarcza on osobie, która go odnajdzie, masę, masę różnych właściwości takich magicznych, takich mistycznych, dzięki któremu właśnie można przykładowo rozmawiać ze zwierzętami, widzieć ukryte skarby, przemieniać się w jakieś inne istoty, czy stać się niewidzialnym. Ale też według gry nie tylko my będziemy tego kwiatu szukać, bo będą go potrzebowały również czarty i inne istoty, a każde do swoich celów. Więc liczymy na to, że uda nam się odnaleźć go jako pierwszym i pozyskać jego moc. Mieliśmy dwójkę gości, były to w sumie dwie kobiety, jedna, której pomogliśmy już jakiś czas temu, druga, której pomogliśmy w poprzednim odcinku, w którym to udaliśmy się do wioski, która jest dość daleko oddalona, a okazało się, że Aleksander, czyli ten lekarz i jednocześnie czarownik, przywołał tam taką starożytną istotę, zwała się ona Solomia, która była taką władczynią zarazy. I też tą zarazę sprowadziła na tą wioskę. Ludzie tam umierali, chorowali, mieli gorączkę. Jednak udało nam się ją wstępnie wypędzić, później dogonić i wypędzić z tego świata, ale niestety tylko na jakiś czas. I za kilka lat, kilkadziesiąt, kiedyś tam znowu po prostu Solomia powróci i znów będzie nękać ludzi swoją zarazą. A taką istotę całkowicie odpędzić czy zlikwidować jest niesamowicie ciężko i my nie byliśmy w stanie tego dokonać.
I tak naprawdę nie pozostaje nam nic innego, jak wybrać się właśnie za kwiatem paproci i wykorzystamy do pomocy karnysza, który nadal świetnie się spisuje w taktyce, która obecnie jest taką dość przewodnią taktyką, którą stosuję. Także wybieramy się teraz za izbę, powiedzmy, za nasz dom, do jakiegoś lasku. I jak się okazuje, jest to noc Kupały obecnie. Właśnie z powodu tej nocy, czy właśnie w tą noc, kwiat paproci właśnie będzie kwitł. I przez tą też noc wszystkie potwory właśnie pojawiają się znacznie częściej, są też widoczne dla normalnych ludzi. Ale my jakoś sobie poradzimy. No pierwsza porcja czartów. Standardowo nic nadzwyczajnego. Już jednego z nich mamy załatwionego, drugi prawie. Trzeci jedynie ma bardzo fajną obronę. Czemu ja zaś sobie przyjebałem obrażenia? No mniejsza. Jak widzieliście, taktyka, którą stosujemy, sprawdza się znakomicie. Idziemy tak naprawdę dalej.
Вы вглядываетесь в закат на грозном небе. Купальская ночь обещает быть ненастной. На возвышенности у реки вы
A więc przed nami zachód słońca w tą noc, czy jeszcze w ten dzień cały czas. Właśnie poprzedzający noc Kupały. A nazwa Nocy Kupały, przynajmniej tłumacząc to według tego, jak gra nam to opowiedziała, to noc właśnie poświęcona mężczyźnie, który zwał się Kupałą. Udajemy się dalej i zbliżamy się tak naprawdę bardzo szybko do celu.
A spotkaliśmy masę znanych twarzy.
О, привет, Vasilisa. Вот много говорят.
Dobra, więc spotkaliśmy troszkę znajomych twarzy. Wszyscy nam podziękowali. Każdy miał w sumie jakiś powód, żeby nam podziękować. Dostaliśmy nawet wianek, który leczy zdrowie, 10 zdrowia na początku walki, także też fajnie. A my postanowimy chyba sobie przeskoczyć przez ogień?
Это пламя непременно большой костер собрали.
Nie. W takim razie wyruszamy w dalszą podróż.
Некоторые крестьяне отправились к реке гадать на венках. Вы размышляете, стоит ли и вам узнать свою судьбу, или же
Udamy się w stronę rzeki, poznać naszą, nazwijmy to przyszłość, co nas czeka. Puszczając wianki. A więc, jak mi się wydaje, dotarliśmy i znaleźliśmy nawet kwiat paproci. Tak trochę...
Замерзшие ягоды укутали сердце леса непроницаемой стеной. Вы шепчете несколько заговоров, и старые иглы не...
Już dotarliśmy? Nie, no jesteśmy tu. Nie rozumiem. A, może przygotowujemy sobie rytuał, żeby łatwiej znaleźć coś w tą stronę.
Подготовка завершена. Раскаты грома все ближе. Воздух пахнет надвигающейся грозой.
Chodźcie panie. Zajebiście to wygląda.
Господи, где?
Droga mleczna.
Сколько звезд! Как молоком небо залило. Эти яркие звездочки ученый народ плеядами зовет.
Plejady.
Правильно-то стаж некогда небо разглядывать. Господи, где это я? Господи, где это я? Сколько звезд! Как молоком небо. Это созвездие любой разглядит. На телегу похоже. А как будто.
Bardzo ładnie to wygląda.
I rzeczywiście, tak jak było opisywane w grze, kwiat paproci wydaje się, jakby płonął, ale nie spodziewałem się, że będzie on Feniksem. Okej, on mnie zabije, kiedy licznik dojdzie do zera. Czyli muszę go pokonać czym prędzej. Niestety na moje nieszczęście nie trafiłem dużo przydatnych kart. No póki co standardowo, czy jak to zwykle bywa, nic na razie nie zyskujemy zbytnio. Czekamy, aż on nam nałoży nasz nowy efekt tej zagłady takiej. I teraz po 12 turach będziemy martwi. A on co robi dalej? Robi nam bardzo dużo kuku i nie podoba mi się to. Nakłada masę, masę efektów i będzie to problemem, żeby się od nich uwolnić później. No, miejmy nadzieję, że pójdzie dobrze. Jestem w stanie zadawać mu naprawdę spore obrażenia. Chociaż byłoby dobrze móc dobić go jeszcze troszkę bardziej.
Masa waste'a mi teraz szkodzi. Też będzie dobrym pomysłem go sobie zdjąć. Ale sądzę, że powinno mi pójść dość szybko. Już można powiedzieć, że nawet ukończenie tej walki. No chyba, że mi przywali bardzo mocno swoimi tymi zaklęciami. Co niestety wygląda na bardzo prawdopodobne. 42. No, minimalnie mnie walnie. Jednak, momencik, ja bym się po prostu uleczył. Mam 11 waste'a. A zostawimy to, trudno. Mam duży wampiryzm, więc zregeneruję sobie część życia po prostu atakując go. Lol. Co go zabiło? <laughs> Okej. Otwarta nowa pieczęć. Nie spodziewałem się tego. W takim razie świetnie. O cię panie.
Мгновение, вспышка, и звездное небо раскалывается грозового неба.
Chyba tam gada, a tu jest jeszcze ten.
Когда
Odporność na waste'a, na klątwę i na truciznę. Niby spoko.
замечаете сотни бесов, поджидающих вас среди ветвей. Они хотят отобрать цветок папоротника. Вы останавливаетесь и открываете черную книгу.
Wiecie co? Skopię trochę demonów, bo dlaczego by nie? Ano dlatego, że wszystkie karty kurwa wpadły takie, których jest mi najbardziej... Które są mi najbardziej zbędne, o. No dobra. Coś ogarniemy. Zwłaszcza, że demony są tylko dwa.
Niestety dla mnie moja <laughs> najważniejsza w sumie z kart, która... O ty dziadu. Która pomaga mi zwyciężać takie walki, nie wpadła akurat tym razem. Ale sądzę, że chyba wszystko to, co właśnie wyrzucam, powinno mnie uratować. Raczej będzie bezproblemowo. O. Jeden, drugi. Taka niby setka demonów, a tak naprawdę tylko dwa. 8 obrażeń wszystkim przeciwnikom i well versed. Zajebiste.
Вы расправляетесь с бесом за вами.
Takich kart trzeba. Tym razem chciałbym zawalczyć dalej, ale mówi się, że nie wolno właśnie spojrzeć z powrotem na demony, bo inaczej wciągną one nas, bądź coś w tym stylu. Złapią tak naprawdę. Także opuścimy tą lokację. Dobrze byłoby z nimi powalczyć. Dobrze byłoby też uciec. Powalczymy sobie jeszcze. A tym razem te też nie wydają się jakoś szczególnie problematyczne. Zwłaszcza, że akurat szczęśliwie dużo kart trafiło na takie, które potrzebuję. Samym pierwszym atakiem zabijam tego, więc zostaje mi dwóch, co biją mnie za 26. Więc niestety muszę się też troszkę obronić. Chyba że zdążę zabić ich obu. W pierwszej turze on już obrywa. Pierwszy raz. Drugi raz. Trzecim go powinienem zabić i dobijemy jeszcze tego. I w razie było jakieś osłabienie, dla pewności chyba. Elegancko, wszystko w jednej turze. O, czyżby miało być więcej demonów?
Oho, znamy go. To jest ten płonący wąż. Nie, piekielne ten, tornado jakieś. Okej, tego nie było jeszcze. Kurde, trochę szkoda. Bo Karnysz dopiero mi da efekty wzmacniające. Więc nie chcę wysłać moich najfajniejszych kart ataku już na dzień dobry. Także zamiast go atakować, najpierw się wzmocnimy. Niestety on przywoła jakieś istoty, ale no jest to poświęcenie, na jakie jestem gotów. Jednak sądziłem, że to będzie ten ognisty wąż, który też był w takiej formie przedstawiany. I tym samym miałem nadzieję, że po prostu będę w stanie go już ostatecznie załatwić w końcu. Oho, na kogo oni dają ten efekt? Na niego? On będzie miał jeszcze 100 damage'a, znaczy 100 zbroi, 100 tarczy. Gnojek chce zużyć. Oni też mają postówę hapsa. O, pojebane trochę. To może mnie mocno zaboleć. No, jebaństwo gówniane. W takim razie my się wzmocnimy jakimś ziółkiem. No, obrażenia sadzimy teraz ładne. Szkoda, że nie trafiłem kart, które bym chciał. Jak zawsze w sumie. No co za gnojek se naładował fajnie efektów. Ale oni będą leczyć, więc się nie muszę przejmować. A tornado będzie sadziło tornadem po prostu, okej. W takim razie my pozbędziemy się jego zbroi.
Załadujemy sobie dodatkowych błogosławieństw. No i jeden atak niestety tylko. Dwa. A chyba go nawet pokonujemy w tej turze. 107, 114. Jest duża szansa na to, zwłaszcza że atakujemy pierwsi. I elegancko. Za pierwszym razem. Co? Czemu? Bez sensu. Znaczy, teoretycznie pokonałem go. A praktycznie wyszedł jakiś inny efekt tego. Rozdział 6, jak umierają kolduni. No, ciekawie, ciekawie.
Очнулась.
Jesteśmy w więzieniu, albo no jesteśmy schwytani.
Нечистью может.
No i jesteśmy z powrotem. Aleksander nas schwytał. Byliśmy zbyt wykończeni po walkach z czartami. Sądzę, że nawet jakbym uciekał, to i tak, i tak Wasia byłaby <laughs> wymęczona niestety. Także padła z braku sił. Aleksander ją wziął, przeniósł do swojej rezydencji i tutaj nas zamknął wraz ze swoim mentorem. I coś mi mówi, że stary Igor, czyli nasz dziaduszek, będzie w to zamieszany i to bardzo mocno, bo Aleksander brzmi tak troszkę zbyt pewnie co do pomocy przez właśnie naszego dziadka nam i innych rzeczy, w tym tego, że był przez dziadka więziony, a został jednak wypuszczony. Dziadek go po prostu wypuścił. Także historia zaczyna stawać się troszeczkę bardziej zagmatwana już tym razem. Ale na rozwiązanie jej przyjdzie nam jeszcze poczekać, przynajmniej do któregoś z następnych odcinków. Gdyż ten będziemy w tym miejscu kończyć i dziękuję wam za jego oglądanie. Życzę miłego dzionka, miłego wieczoru. No i na razie. Hej!